Hej, z tej strony Karolina, a to jest kanał Twórcze Zacisze. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na takim filmiku, który ma być początkiem takiej jakby serii filmików, które będą ukazywały się raz w miesiącu, pod koniec miesiąca lub na początku kolejnego. I mają to być takie filmiki trochę, dzięki którym ja podsumuję ten miesiąc sobie. A będę to robić za pomocą takiego działania twórczego. Ja ostatnio zauważyłam, że bardzo mało tworzę czegoś dla siebie, czegoś tak po prostu dla samej chęci tworzenia. <clears throat> Wszystko, co robiłam, to były rzeczy na jakieś zamówienie, albo też rzeczy no, takie, które miały gdzieś taką mocną strukturę swoją. Czyli albo kartki z mapki, albo jakiś album na przykład z tutorialu, no albo właśnie jakieś rzeczy tak dla kogoś. No i postanowiłam, że chcę trochę wrócić do tego, od czego zaczynałam, czyli do takiego tworzenia tak po prostu, bez jakiegoś wielkiego planu, bez jakichś dużych zamysłów, bez zamówienia. Tworzenie po prostu dla samej radości tworzenia. Stąd też pomysł na to, żeby właśnie robić takie, no można powiedzieć takie wpisy, bo to będą takie prace tworzone w notatniku, więc one wszystkie będą w jednym miejscu. Raczej takie płaskie, trochę będą to prace z użyciem mediów, bo no, to jest właśnie też kolejny taki powód, dlaczego chciałam zacząć to robić. Ja mediów używam bardzo mało, bo ja mediów mam bardzo mało i ja tego za bardzo nie potrafię. Ale bardzo mi się podoba, jak dziewczyny i chłopaki to robią, jakie te prace są przepiękne. No i postanowiłam, że może jak zacznę, to się polubimy. Zobaczę, co z tego będzie. Na pewno będzie to bardzo proste. No bo, no mówię, ja tak średnio potrafię używać tego typu rzeczy, więc to będzie takie, no, takie proste, takie moje. No i co jeszcze? No i ogólnie to te filmiki będą jeszcze takim trochę podsumowaniem tego, co się wydarzyło w tym miesiącu, bo ostatnio tak miałam trochę zmian w życiu i przeprowadzałam się, zmieniałam mieszkanie, jak przenosiłam te swoje rzeczy i tak sobie myślałam, Że dużo rzeczy dzieje się tak trochę bez takiej mojej świadomego udziału, świadomej jakby decyzji na przykład o zmianach. Coś się kończy, coś się zaczyna. Gdzieś tam taka nostalgia mnie ogarnęła w tym wszystkim. No i właśnie pomyślałam, że trochę jest mnie mało we mnie i w tym moim życiu. Chciałabym zatrzymać się, chciałabym być trochę tu i teraz, tak wiecie, no tak po prostu. Zobaczyć, czego chcę od życia, gdzie jestem, dokąd dążę. I takie tworzenie właśnie raz w miesiącu pracy, która trochę, no tak właśnie podsumuje to, co minęło, sprawi, że ja będę mogła się zastanowić, czy to idzie w dobrym kierunku, czy coś może chciałabym zmienić, czy coś chciałabym może zrobić, o czym nie myślałam wcześniej, może jakieś fajne pomysły przyjdą mi do głowy. Dzień za dniem ucieka i czuję, że ten czas trochę tak przelatuje mi przez palce. I mam nadzieję, że te filmiki będą właśnie takim zatrzymaniem się dla mnie. Zmieniłam też pracę ostatnio, więc <clears throat> ten sierpień to był właśnie taki miesiąc trochę zmian. Musiałam się pożegnać z ludźmi fantastycznymi, z ludźmi, z którymi uwielbiałam spędzać czas, z którymi było mi dobrze, z którymi czułam, że to było moje miejsce w tej pracy, czułam się tam dobrze. Z różnych względów musiałam ją zmienić i zmieniłam i te zmiany są dobre. Ja myślę, że one wyjdą mi na dobre ostatecznie, ale właśnie ten moment, kiedy żegnałam się w sumie z tymi ludźmi, no to był dla mnie taki trochę trudny moment. W sumie przeżyłam tam z nimi ponad 4 lata i to była pierwsza taka moja praca, właśnie, można powiedzieć, poważna, taka dłuższa praca, w której no właśnie tyle czasu spędziłam. Poznałam tam mnóstwo też dzieci, bo ja pracuję z dziećmi, ich rodziców. Nauczyłam się bardzo, bardzo dużo od innych ludzi. Pracowałam tam z różnymi specjalistami, więc naprawdę ogrom wiedzy, doświadczenia, dobrej, pozytywnej energii. No i to wszystko Zostawiam za sobą i idę dalej zobaczyć, co mnie czeka w przyszłości. No i właśnie stąd no, taki wpis. Trochę zieleni, która ma symbolizować nadzieję na to, że będzie dobrze. Trochę różu, pomarańczu, która z kolei ma symbolizować to, że tą przeszłość, która minęła, to, że coś się zakończyło. Trochę takiej nostalgii w tym wszystkim. No i ten obrazek dziewczyny w lustrze jako właśnie taka symbolika tego, że chcę zatrzymać się i popatrzeć na siebie, zastanowić się nad sobą, nad tym, co jest wokół mnie. No, także tak, <laughs> takie zmiany u mnie. Mam nadzieję, że te filmiki trochę będą też dla mnie taką autorefleksją i taką trochę może wręcz powiedziałabym autoterapią. I że mi pomogą. Jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, jak będzie to wyglądało, jak będę sobie radzić w kolejnych miesiącach, to zapraszam Was serdecznie do pozostania tutaj na tym kanale. Pewnie trochę też będę opowiadać gdzieś tam co u mnie, więc jeżeli ktoś jest też ciekawy tego, jak mi jest w nowej pracy i co tam jeszcze u mnie się pozmieniało, no to też zachęcam, żebyście tutaj zostali. No, jak ktoś ma ochotę, no to też podzielcie się w komentarzach tym, co u Was. No, wiecie, te filmiki na YouTubie tak oglądam zwykle <clears throat> gdzieś tam wasze. No ale to większość z nas pokazuje pracę, mówi o tym właśnie o tym na przykład, jakich narzędzi użył, co tam wykorzystał, a mało tak naprawdę wiemy o sobie nawzajem jako o twórcach. Komentujemy te prace, komentujemy swoje profile, ale tak naprawdę no, ciężko jest jakoś powiedzieć, że kogoś z tych osób się zna, choć no, jak ogląda się te filmiki, słucha się czyjegoś głosu, no to wydaje mi się, że z jednej strony tak jakbym Was znała, a z drugiej jednak tak naprawdę o sobie prywatnie nic nie wiemy. Więc jeśli ktoś ma ochotę i taką chęć, żeby napisać coś o sobie, co u niego w tym miesiącu minionym się wydarzyło, no to będzie też dla mnie fajna, taki miły akcent tego mojego pomysłu. Tego, że nie tylko ja tutaj gadam o sobie i będę mówić, co tam u mnie, ale też może ktoś będzie chciał no, podobnie opowiedzieć, co tam u niego w tym miesiącu. No to co? Chyba tyle. Chyba tyle ode mnie.
Jeżeli chodzi o pracę, no to tak jak widzicie, ona jest zupełnie taka luźna, bez jakiejś wielkiej tutaj struktury i ładu i składu. To jest po prostu przelane na papier to, co gdzieś tam siedziało mi w głowie. No to dziękuję Wam jeszcze na koniec za to, że tutaj jesteście i żegnam się już z Wami. Do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!